Siemanko, Dziś y, tutaj Natyś Oficjal. Dzisiaj będziemy grać w obby, ale nie można skakać. Zaczynamy. To jest w ogóle, ja to nagrywam wieczorem o dwudziestej drugiej czterdzieści siedem. I ale bym tak teraz skoczyła, bo ja zawsze to przeskakuję normalnie. Więc no, ale nie można. O nie, no tym bym już na pewno skoczyła, ale naciska mi się, no właśnie, to mi się dzieje, więc no tym w ogóle bym nawet nie skakała, bo zawsze tak przechodzę. Ale na tym bym już skakała. No nie. Ej, typ. Aha. To ja poczekam, aż mi się odrodzi H P trochę. Dobra, nie ładuje mi się, ale mogę zaryzykować. No dobra. Czyli jeszcze raz, ale po drabince. Tak będzie lepiej. A tu...
Mój ojciec nazywa to silnikiem zmiany.
O! Prawie weszłem w ten laser.
Znaleźli go Anglicy w czasie pierwszej wojny. Badali go, ale nawet wieku nie określili, tak jest stary.
Ym, czyli... Czerwony, czerwony...
Stał tutaj sobie, aż do dnia śmierci Supermana.
O co chodzi? Czy ty...
Wtedy się rozświetlił jak choinka. Wzięli go do Starla, a mój ojciec stwierdził, że to matryca nieskończonej mocy.
Czemu tu wszystkie działają? O co chodzi? Um, <laughs> tak jakby...
Mother Box niszczy, kiedy tworzy.
Mm, chyba mi się coś zepsuło, ale...
To cykl życia, ale milion razy szybszy.
Nieważne.
Ojciec sądził, że to klucz do niewyczerpanej energii.
Dosłownie mam nadzieję, że nie będzie coraz trudniej później.
Odkryć.
Nie no, żartujecie sobie.
Regeneracji komórek. Ale za bardzo niestabilny.
W sumie to nie jest aż takie źle. Bo nie dość, że to jest krótkie, to jeszcze umiem to tak normalnie przejść. Na tym bym w ogóle nie skakała.
Ojciec chciał wykorzystać Mother Box, żeby uszkodzone zastąpić elektroniką.
Chociaż na tym już tak.
Ale stworzył żywą maszynę, potężniejszą niż jej żywiciel.
Teraz mi się tak cały czas to będzie wyświetlać. Czy dodać ym, to do ulubionych? No nie. Ym, więc sorry, jak mi coś tu trzeszczy, po prostu trzymam tutaj rękę dlatego. Um, Okej.
A Mother Box powstał, żeby zmienić planetę.
Dobra. Obstawiam na różowy.
Gdybyś był silniejszy niż
Um, um, okej. Aha. Super, nie no, fajnie, mega.
Moc z Mother Boxa. Wtedy zacząłby znowu żyć.
Ale, aha, okej. To jest mega łatwe, nie, nie, nie można wchodzić na tą lawę, więc... Aha. No super. Aha. <laughs> Mogłam od razu obstawić na różowy, bo to mój ulubiony kolor, ale teraz obstawiam na żółty. No cóż, to teraz na zielony może. To też będzie źle pewnie. O, dobra, jednak jest dobrze. Już miałam mówić, że to pewnie będzie źle, ale no. Potem bym też nie skakała, zawsze tak przechodzę.
W ogóle, bestii, jeśli to oglądasz, chodzi mi o Team Psia Psi, tak się nazywa. Kiedyś się nazywała y, Światniki, ale zepsuło jej się coś, więc jeśli to oglądasz, to wierz mi, że mega się cieszę, że tu do mnie przyjeżdżasz i kocham cię najbardziej. Yy, czyli tu, gdzie kuleczki nie prowadzą i w ogóle mega się cieszę. A tak w ogóle potem zrobię shorts, gdzie będę mówiła, co będziemy robić, ale nie będę mówiła wszystkich rzeczy, bo to też będzie niespodzianka. Aha, no właśnie, ten scenariusz miałam wymyślić. Sorry, Niki.
Jesteś natchnieniem, Diana.
Ale to się jutro wymyśli.
Dzięki tobie ludzie w siebie wierzą. A jednak nie słyszałem o tobie.
Okej, przeszłam.
Dopiero Luthor wywabił cię z kryjówki, kradnąc zdjęcie twojej miłości.
Pamiętajcie, jak macie taki labirynt, albo jak w to gracie, to zawsze kuleczkami się ten posługujcie.
Odcięłaś się od siebie na sto lat, więc nie trój mi o godzeniu się z porażką.
U. U, mm. Ej, o co? Aha, dobra.
Wiesz, że jak ona cię zabije, będzie bardziej...
To nie było takie...
Sami nie zwyciężymy.
Um.
Każdy z nas ma problem ze sobą, a wierzcie mi, że Superman ucieka z wykładem z etyki.
Aha, okej. No sobie...
On chce obrócić świat w popiół.
Aha, nie.
Można go pokonać.
Aha, bo do, to do tyłu ten.
Używając jego mocy, tej mocy. Przeciw niemu.
Nie no, że sobie.
Ten pomysł z Motherboxem nie podobał mi się.
Nie, no way.
Ale kiedy ty się zachowywałeś jak dupek, z obliczeń wyszło, że jest duża szansa.
No dobra. Dam radę.
Jasne, jasne, ale duża szansa na coś w rodzaju hura żyje, czy bardziej na...
No, dawaj twarzy, dawaj.
na cmentarz dla zwierzaków?
W sumie?
No wiecie, nie?
To tak sobie zrobię.
Człowiek coś traci, gdy umiera. Nawet Superman. Rozumiesz mnie?
A, przeszłam to. Nice.
Duszę.
Twarz mnie nie dogoniła?
W razie czego mam plan awaryjny.
Jeśli się obudzi i najpierw zobaczy ciebie, to ci się przyda.
Em, to było tak troszkę, no kurde. Em, takie <laughs> na logikę można by powiedzieć, bo gdzie można wejść, a gdzie nie i takie
O, szkoda, że tak krótko. Powoli wstawać. To dlaczego tak na mnie naciskasz?
coś cię skusi i skoczysz, a tak naprawdę się zabijesz, bo nie można skakać.
Trzeba wzmocnić sygnał, dać przez głośniki Batmobila.
No cóż, ale posłuchałam swojej intuicji.
Nie zmieniaj tematu. Mam plan. Diana miała rację z ryzykiem. Jeżeli nam się nie uda, sprowadzimy artylerię. Ale to nie...
I tu też przeszłam. To mnie mega wkurza, jak ja mam takie...
To świetny zespół. Superman poprowadziłbyś go o wiele lepiej niż ja.
O, po tym się wspinać, to mnie mega wkurza.
Jego moc to nieważne, ile masz teraz siły, czy jakie umiejętności posiadałeś człowiekiem.
Jezu, moje, moje koleżanki normalnie nie umiały tego przejść. One cały czas spadały. Włącznie z Nikolą, jak dopiero sobie zainstalowała Robloxa, to jeszcze w ogóle nie umiała nawet chodzić.
Mieszkał na tym świecie. Zakochał się. Pracował.
<laughs> A ja mam Robloxa już od kilku lat, więc no też to nie jest taki problem.
Świat chce Supermana.
Ani chodzenia, ani robienia jakichś takich parkurów, ani rzeczy, które
Zmieni zdanie.
Z którymi inni mają problem. A tak w ogóle, e, nie wiem, czy kojarzycie, ale są takie ścianki w Robloxie. Takie, przez które trzeba bokiem przeskakiwać i ja myślałam, że Nikola będzie miała z tym problem.
Wiesz, mógłbym to robić szybciej, ale...
A tak się okazuje, że ona nawet e, nie spadła.
Czy to nie jest trochę brak szacunku?
Dobra, teraz intuicja, niebieski. Tak.
A, a, ale jesteś przekonany, że nie robimy tutaj czegoś okropnie złego na horyzoncie?
Kurde. Dobra. Dwa razy niebieski może?
Nie bardzo.
Nie.
Okej, to czemu właściwie...
Powiedziałem Steven To, co mówił mnie, ja w to wierzę.
Niestety nie. A przynajmniej to się nie zepsuło, bo wcześniej było, że przez wszystko można przechodzić, więc... I ziel...
Więc go powstrzymamy.
Dobra. I teraz... Niebieski, dobra.
Taki jest plan.
Teraz do paszczy nuba. Niestety.
Okej, więc za wcześnie.
I te zęby jego. Ale ej, jestem czegoś... Czego... No nie, no.
Trafił cię piorun, tak?
Po prostu świetnie. Chciałam, chciałam coś spróbować.
E, tak, to należy, ale... A ty...
No.
Eksplozja. W laboratorium.
Więc wypadki to my.
Prawie spadłam. Czy wy to widzieliście?
Ej.
Ale to jest ładne. O my god. Jezu, już chciałam skoczyć, ale nie, nie, nie. Nie tym razem.
Zbliżamy się do statku Kryptończyków.
W ogóle mam ocho- ochotę wejść do tej wody.
trzydzieści sekund.
Aha. No trudno, no po prostu musiałam, no proszę mnie nie oskarżać. To było takie kuszące. Teraz do rekina, no ja nie wierzę. Teraz do rekina, no ja nie wierzę. Dobra. O nie. Myślałam, że to przejdę za pierwszym razem. W ogóle teraz ta strzałka mi się tak skojarzyła ze szlamikiem samym, bo tak nagle wyskoczyła, a ja na nią nie patrzyłam i kącikiem oka coś tam widziałam, ale nie strzałkę, tylko właśnie mi to tak go przypominało. Nie wiem, czy go znacie. Simple, simple, puppet squeeze, puppet squeeze, puppet squeeze. Stop. Jeśli ja idę tą stroną.
O, niech.
Już chciałam mówić, bo tu jest więcej różowego, ale na obu stronach jest tylko dwa razy różowy, więc
Wiecie, co robicie.
jeśli ktoś by mi powiedział, że do tego by jest potrzebny skok, taki wiecie, jak y, zawsze w obby, to ja normalnie bym się biła o to, o to słowo. Normalnie tego nie jest potrzebne, to samo ci odrzuca tak jakby. Nie wiem, o co im chodzi, ale ok.
Ja tak bym użyła tego dywanu, ale nie mogę. Bo za Robuxa, ja nie mam Robuxów. Niestety.
Lex Luthor usmażył obwody przy uruchamianiu. Jest za mały impuls, żeby się obudził.
To ja może spróbuję. Tak jakby na pych. Jak będę miał odległość, zaindukuję wystarczający ładunek i może wtedy się obudzi, o ile nadal tego chcemy?
Mm, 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 mm. Dobra, tu bym już skakała. W ogóle to mi takie fajne lizaczki, ej. Przy, mm, przypomina. Właśnie chodziło mi o takie ściany, o takie, co się przechodzi bokiem.
Chyba jestem na miejscu.
Tylko że to są kulki i nie udało mi się przejść. No bo, mm, hello, kulki.
Motherbox gotowy. Musi dać impuls, kiedy zacznie się startować.
Hello! O, dobra.
Pięć.
Pięć.
Czy to będzie takie... Nie, to też nie będzie takie długie, mam nadzieję. Nie wydaje się być takie długie, jak popatrzę z góry.
Cztery.
Ale to się może... Nie, dobra, to nie jest takie długie.
Dwa.
Jeden.
No, to nie jest takie długie wcale, wcale. I... Wygrałam? To, to, to tyle? W sumie to robimy tak. Znowu jestem łysa. I... <laughs> Hmm? Czemu jestem łysa? Ej, i teraz można skakać. Ja cię... Ej, to teraz wracamy na konie. Mogę się w kogoś zmienić. Kto jest ładniejszy? Ta Happy czy ta bez głowy? Nie, ta bez głowy ma e, więcej różów, więc zmienia się bez głowy. I teraz, w tym momencie, idziemy na początek i przechodzimy to jeszcze raz, tylko ze skokiem, więc ja się wracam na początek, a wy zaczekajcie. I ogólnie z tym okazał się problem, ponieważ e, tam są, jest e, ten, wiecie, zaraz wam pokażę, bo zginęłam przy tym.
Skanuje nas. Artur, nie spinaj się, adrenalina ci poszła.
Em, zaczekajcie.
O nie.
I ogólnie myślałam, że z tym będzie problem, bo nie umiałam tu doskoczyć, ale weszłam na tą trampolinę i tak mnie mocno odbiło, że doskoczyłam tutaj. I właśnie chciałam wam powiedzieć, że w tym był problem, ale jednak już nie ma problemu, więc możemy wracać do przechodzenia tego
Kal-El, ostatni synu Kryptona.
od tyłu, lecz jeszcze są
Pamiętasz, kim jesteś?
inne
Czy powiesz mi?
em, rzeczy, z którymi jest problem. Ale to do was wrócę, kiedy już one nastąpią. Jak na przykład z tymi. I tutaj już się nie przedostaniemy. I na tym się chyba zakończy filmik. Papatki.